Witejcie, roztōmili. Na pewno już wiycie, że we sobota jŏ i kamraty ze Ślōnzokōw Razym byli my na kōnwencji kandydata na prezydynta Rzeczypospolitej Polski Kosiniaka-Kamysza. Niy gańbimy sie tego, że wspierōmy tego człowieka, bo to je jedyny kandydat, kery poprosiōł ô to, żeby Ślōnzoki go wsparli. Jedyny kandydat, kery ôbiecoł za to kōnkretne rzeczy dlŏ Ślōnzokōw. Bo wszyske insze kandydaty ôbiecujōm złote gōry. Ôbiecujōm, dajōm tamto, siamto, wamto, sramto, blamto. Ale mie i Ślōnzokōw Razym interesujōm ino take rzeczy jak jynzyk, edukacja regionalnŏ i nasza duma z naszyj kultury i możliwość tych dbania ô te, ô to wszysko, co my erbli po naszych starzikach, staroszkach. Niy gańbimy sie tego, że u nŏs je sporo Niymcōw, Czechōw czy inkszych nacyji i Polokōw, bo i Poloki niykere już sōm ta, tu tak dugo na Ślōnsku, że sie czujōm Ślōnzokami, a nawet mało co Polokami, bardzij Ślōnzokami. A wszyske inksze kandydaty na prezydynta to sōm kandydaty na prezydynta Polski i Polokōw. I Polokōw. Ôni majōm kajś, wszyske inksze nacyje. Majōm kajś Łemkōw, majōm kajś Niymcōw, majōm kajś Czechōw i Ślōnzokōw. A pōnoć nŏs je prawie miliōn. Jŏ wiym, że niykerymu tam bardzij pasuje jakiś inny kandydat, ale niych sie wstanie, w żadle ôbejrzy i se powie tak: czymu jŏ chcã welować na tego czy inkszego kandydata? No, czymu jŏ chcã welować na Dudy na przykład? I se powie tak: no ja, bo ôn mi doł trzynŏstõ pynzyjõ, a mojim dzieci, yy, wnukom po pięćset plus. Może i doł, ale niy ze swojigo. A po drugie, pamiyntōm Kindergeld, kery dostŏwali moje fatry na mie, i pamiyntōm Kindergeld, kery dostŏwoł jŏ na moje. I te na moje to niy, niy miało żŏdnego znaczynia, że pamiyntejcie, że te bajtle, kere dzisiej dostŏwajōm Kindergeld, kery coś tam znaczy we Gehalcie, to ôni do swoich bajtli dostanōm taki Kindergeld, kery im ta paczka cygaretōw niy styknie. Bez to za take rzeczy niy. Jŏ wola bez podatku, żeby było do tych, co majōm bajtli, żeby bez podatku dochodowego było do starzikōw, bo już płacili podatki wszelkie przed tym, niż żeby dŏwać za friko. Jŏ niy chcã dostać trzynŏsty, czternŏsty, piętnŏsty pynzyje. Jŏ chcã dostŏwać pynzyjõ niyôpodatkowanõ. A żeby moje wnuki, niy, sprawiły, że ich fatrowie niy muszōm płacić tak wysokich podatkōw dochodowych, jak płacōm dzisiej. Czymu dŏwać elwrowi na, na bajtli? Żeby ôn nastympnych elwrōw sprowadzoł na świat?
Chlupnijcie sie w gowa. Pōmyślcie, czy werci sie na takigo głosować. A teroz je jeszcze jedyn, powiy ftoś, a to jŏ byda welowoł na Trzaskowskigo, bo Trzaskowski mŏ jedynie szansa wygrać ze, ze Dudą. Możne je ino ôn mŏ szansa wygrać z Dudą, ale jŏ na Trzaskowskigo niy zagłosuja, bo to je Platforma Obywatelskŏ. A ta formacyjŏ politycznŏ niyrŏz już ôbiecanki cacanki Ślōnzŏkōm zrobiła, a potym nŏs wygwizdali. Potym nōm zrobili fuck you. Niy? Czyli pokŏzali, ô, tyn palec. Jak nōm pokŏzali tyn palec, to jŏ ich tyż mōg tam, kaj ôni tyn palec, mogōm wsadzić. Bez to na pewno niy zagłosuja na Platforma Obywatelskŏ. A no, a jeszcze jedni, możecie, może jeszcze być taki argument, że zagłosuja w drugij turze, bo przeciw, niy, je jedno, kery tam bydzie prezydyntym, czy, no, chyba żeby Bosak tam wlŏz do drugij tury, bo to je narodowiec i, i to narodowiec taki, kery, kery mōgłby kuku zrobić większe niż robi teroz PiS Ślōnzŏkōm. No. I to by chcioł powiedzieć na dzisiej na tyle. Może jeszcze jutro coś powiym, jakeś argumenty, jak tam usłysza. No to na razie z Pōnbōczkiym.